<coughs> Kto tu będzie? Kto tu będzie dziś? Czy ktoś zawita? Zobaczcie. Chwilę, chwila, moment. O, może tak. Może tak. Czy ktoś tu wpadnie? Dzisiaj sobota, co, co wy śpicie jeszcze? Halo, halo. <laughs> Jest Łukasz. Siemasz Łukasz. Tomek. Siemandero. Zobaczcie, gdzie ja jestem. Niektórzy kopią. Niektórzy kopią, a ja tutaj sobie nad jeziorkiem przed pracą. Cześć Łukasz Siedlarski. Kasa. Zobaczcie, jakie ładne, ładne widoki. Jezioro Windermere. Tak to tutaj wygląda. Jest sześć osób, jest pięć osób. Kto tu jeszcze wpadnie? Kto tu jeszcze wpadnie? Ładnie jest, ładnie jest. Magnesik na linę i jazda, tak. Zobaczcie. Pogoda dzisiaj piękna, jak trzeba iść do pracy, ale dobrze. Po to się przyjechało. Do pracy, a nie na odpoczynek. Jest srebrny misiek. Zobacz, misiek. Co tu się dzieje w ogóle? Niektórzy kopią w Warszawie. Cześć, cześć Maciej. Niektórzy kopią w Warszawie, a... He. Cześć Sławek. Cześć Sławek. Zobacz. Fajna kurde miejscówka. Tutaj jeszcze jesteśmy przed sezonem, ale... Ale jak będzie sezon, to podobno tu są tłumy. I tyle. A te warszawiaki w ogóle mnie nie oglądają, bo... Bo kopią. Bo kopią. Ryby są, ryby są. Tutaj już się umawiam z, z kolegą jednym czy drugim na rybki. Jest dużo szczupaka, węgorza, okoni, ale niestety, niestety nie można nawet sztuki wziąć. Nawet sztuki nie można wziąć, także tylko dla frajdy możemy sobie połapać i tyle. Pięć osób tylko, pięć osób tylko, kurczę. Cześć Ela, cześć. Zobacz jak pięknie. Zobacz jak pięknie. Żaglóweczki sobie pływają. Piękna pogoda jak na angielską. Nie jest tak ciepło, ale, ale jest okej. Ale jest okej. Szat mi cały czas ucieka.
Mówię, kurczę, odpalę, pokażę wam, bo ja też jestem pierwszy raz w tym miejscu akurat e, na tych pomostach tutaj nad jeziorem, więc mówię, nagram wam filmik, jakąś taką relację i, i odpalę live'a. O, jest Grzesiu, jest Grzesiu, zobacz Grzesiu. Tak to tutaj wygląda. Ja dzisiaj przed pracą jestem. Tomek, <laughs> hehe. No, wiosna zapasy. Zobacz. Ładnie jest. Fajnie, że można przed pracą jeszcze przejść się, pochodzić chwileczkę. Ojej, ale uciekacie, ale uciekacie. Tragedia, tragedia. Grzesiu, ty tam zadzwoń do Moniki, że ja relację prowadzę, bo ona nie widzi pewnie. <laughs> Śnieg. No słyszałem, że w Warszawie deszcz ze śniegiem. Tak, tak. Maciej, to jest Windermere. Windermere, czyli północno-zachodnia Anglia. dwieście mil jakieś od, chyba od Szkocji. Tak to wygląda. Kto tu jeszcze wpadł? Jocho, siema. <laughs> Tyson Big, jest, jest Lucky Detector. Fajnie. No już dzwoń, już dzwoń, bo to przecież, kurczę. W porządku, no w porządku, Lucky, no. Tylko że bez rodziny, to jest naj, największy problem jak na razie. Ale miejmy nadzieję, że jakoś to się zmieni niebawem. Uciekacie mi cały czas. O, tak to wygląda. Warszawska Ferajna cały czas jest ze mną. Cały czas jest ze mną, żeby nie było. Na trzynastą do pracy. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia trzy tutaj. O, ktoś wpadł. Śnieg i zimno, no widzisz. O. Czy ta moja żona jest, czy tej mojej żony nie ma? Chciałem jej pokazać jezioro, ale widzę, że chyba nie ma. No ty siedem lat we Francji, no pewnie, że tak, no. To jest, wiesz, to jest... Trzeba się przyzwyczaić, trzeba się przyzwyczaić. No i co, Monika, jesteś, czy cię nie ma w ogóle? Bo ja nie widzę od ciebie komentarza jeszcze.
Piękna pogoda. Mówię, połączę się z wami na chwileczkę. O, jest, jest. O, jest, jest. Zobacz, bo się przyszliśmy przejść. O, tak to tu wygląda. No widzisz, ja jeszcze nie kopałem, Laki. Ja jeszcze, znaczy nie, przepraszam, ze trzy razy szpadel zamoczyłem, ale to trzy śmieci i tyle w temacie. Ale miejmy nadzieję, że w środę na plażę pojadę, to, to coś... E... Cześć Janusz. Że coś tam pokopię. Słyszałem, że na tej plaży często różne rzeczy wychodzą, nawet złotka także. Blackpool. Kto tam jeszcze jest tutaj? Kto tam jeszcze jest tutaj? Pogoda dzisiaj jest tak piękna, że co prawda nie jest za ciepło. Bo jest, nie wiem, chyba z, z sześć stopni chyba tylko, ale chyba z sześć. O. Nic nie piszecie, to mi chyba te czaty uciekają. Chyba tak, chyba tak. Nikogo z tej warszawskiej ferajny chyba już nie ma. Nie zwiedzam, tylko sobie przyszedłem na spacer nad jezioro. O, takie jeziorko. Woda czysta. Cześć Adaś. Cześć Włóczyki. W porządku, Laki. W porządku. Zobaczcie. Dla tych, co, dla tych, co dopiero wpadli. Spacerek przed pracą. Z rana. No może nie tak z rana. O ile tutaj żaglówek się pojawił. Woda czysta, trzeba przy, przyjść na ryby. Trzeba przyjść na ryby. Cześć Dorota. <laughs> Gdzie Patryk? Kurde, przecież ja przyszedłem na spacer, gdzie tu kopać, jak tu same skały, kurczę. No. Więc Monika, oglądasz pewnie z Ulką, czy nie oglądasz z Ulką? Naprawdę jest fajnie. A tam jest, no nie będziecie widzieli, tam na wzgórzu jest jakiś tam zamek. Podjedziemy do niego, znaczy nie dzisiaj. Jakiś tam, nie wiem czy, znaczy szkocki, dawny szkocki, bo to chyba tu jakiś Szkot, nie wiem czy książę, czy jakiś tam pierwszy, pierwszy ten szkocki król mieszkał chyba.
Ech, ale to wszystko w swoim czasie, nie wszystko naraz. Nie wszystko naraz. Także widzisz, żonko, za dwa tygodnie tutaj przyjdziemy. Nad jezioro. Z grillem jakimś może, co? Kiełbasy weź polskiej. <laughs> O kurde. Adaś, przyjeżdżaj, mówię ci, Adaś, przyjeżdżaj, kurde, z familią, jak już tam może w maju czy coś, jak cieplej będzie. Bo naprawdę jest ładnie. Z Ulą i z Klaudią. No to bardzo fajnie, zobacz. To jest jeden z takich tutaj, no, na najbliższy taki pomost przyszedłem. I gdzieś jest piętnaście minut w dół. Będziemy wchodzić pewnie z godzinę, bo to pod górkę. Ale dobrze. Chłopaki Adaś kopią tam. No, pojawisz się na pewno. No i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Tak, za, za granicą jestem, Włóczykij. Za granicą. O, Antoni jest. Cześć, Antoni. Zobacz, jakie ładne klimaty tutaj są. Rano to się czuję jak na wakacjach. O, jest i Robercik. Widzisz? Robert. Wy też tam z Mariolką wpadajcie. <laughs> Na jakiś weekend. Bilety tanie jak barszcz. O. Eee, Sławek. Ja jeszcze nie miałem przyjemności jechać samochodem. Znaczy, jechałem, ale jako pasażer. Ale może już niedługo. No, pogoda dzisiaj jest piękna. Dwa dni teraz padało. Zresztą ja tutaj zauważyłem, że to jest dzień, dzień pada, dzień w miarę fajnie. Dzień pada, dzień w miarę fajnie. W Wielkiej Brytanii, Włóczykij, w Wielkiej Brytanii. Prawie pod Szkocją. O. Takie wariatki dwie lecą tutaj i drą się. Siemasz, Rafonix. Siemasz. Chłopaki kopią, nie widzą tam w ogóle, że ja tutaj live'a mam. Ale cóż. Ojej, powiem wam, że tak się tylko włączyłem na chwilę. Eee, tutaj troszeczkę ponagrywam rzeczy. Eee, może pojutrze wam jakiś filmik zmontuję z tego.
No niestety nie w Warszawie, niestety nie w Warszawie. Eee, ale są tam chłopaki, także spokojnie. Będzie liczna, liczna obsada w Warszawie, także kopią, goszczą się i dobrze, musi być. E, włączyłem tak na chwilę, będę, będę wam jakiś filmik skręcał stąd. Na razie nie z kopania niestety. A teraz będę kończył, bo strasznie mnie uwiera coś i muszę iść za potrzebą. <laughs> A nie wiem, gdzie tu iść, gdzieś za krzak muszę iść. Także e, trzymajcie się, bo ja też za bardzo czasu nie mam. Zaraz muszę wracać, bo pewnie mówię, za czterdzieści minut będziemy wchodzić pod górę. I tyle. I tyle. Chciałem wam pokazać, bo sam jestem pierwszy raz w tej miejscówce tutaj. Do zobaczenia wam wszystkim. Dzięki, Elu. Do zobaczenia.